Siema, trzy dwa zero z tej strony Janek Dzbanek i witam was w następnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj jest ze mną Nikolas.
Nie, siema.
<laughs> I gramy we FNAFa co op. Już drugi odcinek jest. Bardzo późno zaczęliśmy grywać, bo robiliśmy live z ratowania świata. Fortnite'a.
Mhm.
Będą live'y. Czasami. Wszystkiego mogą być. Dam wam... Chociaż jest filmik. Nikolasa nie chce wczytać. Wczytujecie?
Wczytuje mnie.
No to zrobimy cięcie. Dobra widzowie, już jesteśmy. Trochę nam to zajęło, chociaż tylko dziesięć minut. Jakiś to jest regulamin. Nie biegaj. Nie wiem, to znaczy nie krzycz. Nie schaj na podłogę. Yy, trzymaj, trzymaj się daleko od mamy.
Kto sra na podłogę?
Nie dotykaj Frediego. Nie bij. Wyjdź przed ciemnością. Przed nocą. Ach.
Czekaj, jak daleko od mamy?
<laughs> Nie wiem. Ej, kupujemy coś?
No nie wiem. Ja zbieram chyba na taser.
Zagłuszacz? Dobra, nie.
Lub Sigma.
Nie wiem, chodźmy. O, to jest toaleta. Tutaj Chica stoi zawsze. To jest damska, to nie wchodzimy.
I Freddy.
A gdzie jest kuchnia?
Ale Freddy może wejść.
Wow!
Tu chicken.
Czułość. Kitchen.
Chicken. Nie mamy roli, żeby otworzyć kuk-, kuk-, kuchnię.
Nie da się. Czekaj, bo mam popsutą czułość.
Kuchnię.
O, bo tu są role.
Stay close to mom.
Dobra.
O.
Ja kamerę może będę patrzył. Ale rzadko będę patrzył.
Aha.
Muszę włączyć sobie dźwięk. Co nie?
Ty myślisz, że już wrócili z tej imprezy?
A, bo dzisiaj impreza. Ty, bo już przyszedł, idzie i Chica i Bonnie.
Zapomniałem!
Ej, gdzie ty jesteś?
Idealnie. Tam, gdzie Bonnie idzie.
A.
O, co z tobą?
Aha, on już idzie.
Co jest?
Co?
Jakby, jakbyśmy dostali jumpscare od Freddy'ego.
Ej, pilnuj Bonniego.
No, Freddy.
Spokojnie, ja pilnuję Foxiego, pilnuj Bonniego.
Ok.
Jak wejdzie do schowka, to powiedz, to będzie go pilnował, okej?
Mhm.
Gdzie jest Chica?
Nie wiem. Bonnie. Don't move.
Gdzie jest Bonnie?
Bonnie.
Ej, gdzie jest Bonnie?
Don't. No, no, na korytarzu.
Chica! Ej, bo ja nie umiem Chiki.
Bonnie, don't move.
Ej, bo ja nie umiem Chiki, mógłbyś mi pomóc?
Znaczy, kiedy będzie się zbliżać, to zam...
Foxy! Ej, Foxy biegnie! Chodź tu, chodź tu! Powiem kiedy. No jest otwarty na maksa. Ej, ja patrzę na Chikę może. On biegnie.
Jest na scenie. Tak, jest na scenie.
Foxy biegnie. <gasps> Chica? Foxy.
Foxy nie biegnie, on jest na scenie.
Foxy jest na maksa otwarty.
Jak... Ale jak zniknie, to wtedy będzie biegł.
To ty na niego patrz.
Aha. Ignore.
Patrzysz na niego?
A! Tak, ale jak patrzymy na kamerę, to on się nie może ruszyć. Znaczy ma większy czas na, na ten, żeby się ruszyć.
A. Zobaczę Chikę. Wiesz, gdzie jest Chica?
Nie.
Ej, dobrze nam idzie chyba.
Mhm. Jest druga A M, my mamy...
Ej, ja patrzę, gdzie Chica.
Aha. Foxy, don't move it. O!
Co to było?
Kur... Bonnie mnie zabił.
Ej, Freddy, Freddy.
Aha.
Ej, jest niefajnie.
<gasps>
Dobra, Chiki nie ma.
Pimpuś! Jak mogłeś mi to zrobić?
Jest. Ej, damy radę?
Freddy jest przy scenie. Chyba.
Nie fajnie, że padłeś.
<gasps> Jak jestem martwy, to mogę wejść do tej kuchni.
Ej, a wiesz, gdzie jest Bonnie?
Nie. Możesz otworzyć drzwi, nie ma nikogo.
Drugi śmiech. Czekaj, bo drugi śmiech.
Mhm. No ale za trzecim.
Chica. Ale Bonnie... Może lecieć ten.
O, Bonnie idzie.
Bonnie idzie?
Foxy? Nie leci. O. Chica. O, Freddy jest w łazience.
Jestem bardzo spanikowany.
O, Foxy ma It's me, ale się nie... Ale nie biegnie.
Freddy.
Idzie. Możesz otworzyć drzwi na razie. O, Foxy biegnie, Foxy bieg.
Ale nie wiem, który.
Będzie biegł.
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Te... Foxy biegnie. Powiem ci, kiedy masz... Freddy idzie. Dobra, możesz otworzyć drzwi, bo Freddy'ego jeszcze nie ma.
Ale przecież śmiał się.
Ale o, musi jeszcze daną drogę przejść. Otwórz drzwi lewe, czy tam prawe.
Ale które?
Na razie go nie ma.
Ale to kiedy będę miał zamknąć drzwi?
Idzie.
Dobra. Ej, dam radę.
Mhm. Ile masz procent?
Na pewno, bo się boję.
Nie. Masz... O, jest przy drzwiach. Teraz Chikę zniwelował.
Co zrobił?
No bo on nie odejdzie od drzwi.
Jak nie odejdzie?
Chyba. Chyba odejdzie, chyba nie odejdzie. Poświeć mu na ryj. <laughs> Poszedł. Poszedł. Poszedł se.
A Chica?
Chica? Nie ma. O, cofnął się.
Tam jest Freddy? A Bonnie?
Bonnie?
Nie mam pojęcia, gdzie jest Bonnie i biegnie zaraz Foxy.
Jak... A nie, on musi wyjść ze sceny, żeby bie... za niedługo biegł.
Ja padnę. Jeszcze Chica.
Mhm.
Gdzie jest Bonnie?
Yy, Employees only, ale Foxy zacznie biec. Biegnie Foxy, biegnie Foxy.
Wiem, mam, mam te drzwi cały czas zamknięte. Otworzyć?
Cztery. Tak otworzyć i tak zginiesz.
Uciekam stąd.
Aha. Piąta i M.
Freddy idzie.
Spokojnie jestem, bo zabiłem.
No.
Ja tutaj do wyjścia przyszłem, oni tu rzadko chodzą.
Aha.
Jak ja to przeżyję, to to będzie cud. Boże.
To nie będzie.
Boże.
<laughs> Freddy sam...
Jest, która jest? Która jest?
Nie wiem, piąta.
Ja się boję, że dostanę jumpscare. Ja wyłączam dźwięk.
Freddy wszedł. Nie, Freddy... Foxy biegnie.
Nie wiem. Jak ja to przeżyję?
Foxy się wpakował w ścianie.
Jak ja to przeżyję, to to będzie cud.
Dead.
No nie!
Dedło się od Bonniego.
Kurczę.
Kurczaczki.
On jest najbardziej agresywnym.
Mhm.
Dobra, to jeszcze jedna próba. Dobra, widzowie. Już jesteśmy. Nikolas sobie kupił paralizator. Chyba.
Mogę sparaliżować balon animatroniki.
Dobra, plan jest taki. Bardzo rzadko patrzymy na kamerę i patrzymy tylko na Foxiego. <clears throat> Okej?
I na Freddy'ego.
A po co na Freddy'ego?
Bo Freddy jak się pierwszy raz zaśmieje, to on musi zrobić rundkę od toalety do tutaj. Janek.
Już Chica poszła?
Mhm. Tutaj, bo tu też mam... O!
Aha.
Już zaczął... I know. I know. Oh, no!
Tam coś chodzi już. To była Chica chyba.
Ty, bo Fungaja nam zabili.
Ej, patrzysz na Bonniego?
Mhm.
To patrz, bo...
Ty, bo Freddy się ruszył.
No ta. Tylko Bonnie... No i Bonnie też już poszedł. Nie. Tylko Bonnie jest na scenie.
Skoro tylko Bonnie, Foxy się nie wychylił.
Chica idzie. Ej, bo ja nie wiem, jak, co robić z Chicą. Ja już chyba zamknę te drzwi.
Nie, kiedy będzie blisko.
A skąd ja mam wiedzieć, kiedy ona będzie blisko?
Nie jest blisko. Kiedy będzie na kamerze B cztery.
A to wtedy od razu nas nie zabije?
Nie, bo będzie za drzwiami, nie przed. A, on jak będzie za, jak będzie się zbliżać, to wtedy od razu zamykaj drzwi. Ty, bo Freddy'ego nam gdzieś wcięło.
Ja nie wiem. Ja się boję Chiki. Ja nie wiem.
Zamykaj drzwi, jak będzie się zbliżać po prostu.
Jest! Jest pod drzwiami jak coś. Ej, bo ty Bonniego musisz pilnować.
Ok. No.
Co? Jest tu?
Tak jest. Pilnuj Bonniego.
Ten ryjek. Pilnuje. Jest na jednej kamerze. I got a rope and crime away.
Ej, jak użyć noska tego?
Ty. A, nie wiem. Znaczy... O.
Ej, Chica.
Nosek.
Dobra, Chica na scenie.
Foxy. Na scenie. Bonnie na scenie.
Bonnie na scenie?
Znaczy nie na scenie. Nie, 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 nie na scenie, ale... Bonnie w schowku.
Okej, ja będę na niego patrzył. Jak się, jak wyjdzie, to ci powiem, okej?
Ok.
I wtedy musisz zamknąć.
Mhm. I know. Znaczy wiem.
Wiem, wiem.
Wiem, wiem. Wiem, że wiem. Że ja wiem. Ja. Bonnie. Ej, Pimpek.
Dobra, już jest prawie trzecia, a my mamy sześćdziesiąt cztery procent.
No. No. Ej, Pimpek. No może byś tu nie przychodził. Nie ma tu po co przychodzić. Zostańcie na swoich miejscach.
Ej, wejdź ten, bo jak ci powiem, to od razu musisz chować. Znaczy zamykać.
Mhm.
Ej, wiadomo, gdzie jest Chica?
E, e. Jest na scenie. Nie ma.
Bonnie, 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 Bonnie! Zamknąłem.
O, dzięki.
Nie wiem, Julka, idź sobie. Nie wiem, idź sobie, Julka. Chica? Ej, pomożesz mi z Chicą, bo ja się jej boję. Straszną grę. Coś ty zrobił? To było takie głośne.
Walnąłem w nią.
Ty jej pilnujesz teraz. To był drugi śmiech.
Aha.
Patrz na nią. Ej, to było jednorazowe?
Tak.
Aha.
Posła se.
Ha. Ej, wiesz, gdzie Bonnie może?
Nie.
Ej, był Golden Freddy. Ej, Foxy biegnie, będzie biegł.
A jest poza sceną?
Nie, ale jest taki bardzo wychylony.
Nie. To za niedługo będzie biegł.
Coś się dzieje.
Ej, a gdzie jest Bonnie? A czemu tak długo jest ta trzecia A M? Pilnuję Foxy'ego. Powiem ci, kiedy Foxy. Powiem ci, ty nie patrz, ja powiem, okej?
Aha.
Chica znów idzie.
<laughs> Nie, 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 ja najlepszy. Wychodzę i dostaję jumpscare'a.
Nie jest dobrze.
Które?
Ej, wiesz, gdzie jest Bonnie?
Nie.
A poszukasz go?
O.
Trzeci?
Nie. Ale idzie, idzie. Ale nie, zam... otwórz drzwi. Na razie nie.
Biegnie?
Nie, nie biegnie. Znaczy biegnie, biegnie.
No.
Głupi.
Gdzie jest Chica?
Na scenie. dwa procent powinien ci zabrać za przybiegnięciem.
Ej, co z Freddym?
Nie, chyba jeden.
Co z Freddym?
Stoi.
Kiedy mam zamknąć?
Powiem ci. Surprise!
Bonnie idzie.
Bonnie to on. Takie atrakcje to nie dla nas są. Freddy idzie. Ale nie teraz jeszcze.
Jak?
Tak, otwórz, możesz otworzyć drzwi.
To kiedy mam zamknąć?
Chyba pięć śmiechów, bo to był czwarty.
Bo, bo Bonnie idzie. Piąta jest. Mam dwadzieścia procent.
To dobrze.
Barykadować się?
No możesz.
Ej, bo gra. Zamknąć?
O! Idzie. Jak gra.
No gra muzyczka od Freddy'ego.
Ale nie ma go. Nie ma Freddy'ego.
Ej, dam radę?
Mhm.
Mam dziewięć, trzynaście procent.
Na wejdź na kamerę i chyba tam
Co mam zrobić?
B cztery. Znaczy, bo są takie dwie kamery. Foxy!
Zaświeć, zaświeć na lewe drzwi.
Nie. Idę.
Nie. Dobra. Mhm.
Ja wycisz... Ja się boję.
Mhm.
Nie, ja nie chcę dźwięku, ja nie chcę dźwięku. Mm. Udało się! Udało się!
Ja! Jak?
O!
Jak?
O! Jezus Maria!
Do cholery, jak?
A było tak blisko, było tak blisko. O, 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 o.
Jak? Jak do cholery to zrobiłeś?
O! Nie mam pojęcia.
<laughs> Naj, najlepiej.
Jezus Maria, udało się, udało się, udało się.
Brawo. A ja o czwartej zginąłem.
Ja nie mogę.
Ja o czwartej zginąłem.
O, było tak blisko. Ile już odcinek trwa? Ej, dwadzieścia minut, to może to już będzie koniec.
Nie wiem.
Dobra, no to niech już będzie koniec. Za chwilę nagramy drugi. No dobra, no to narka, widzowie.
O, u mnie się tak by the way z moim...
Nikola. Jeszcze ty! Jeszcze ty się pożegnaj.
Nara, widzowie Janka.
Narka.